Cześć! W tym filmie chciałabym trochę więcej opowiedzieć na temat mojej okładki, dlaczego ona wygląda akurat tak, a nie jest to jakieś na przykład moje zdjęcie z podróży. Więc na sam początek chciałabym opowiedzieć o autorce tej grafiki, która jakby <laughs> zmaterializowała wizję, którą miałam. Jest to Ania Lange, moja koleżanka, która jest dla mnie uosobieniem i zawsze była takiej wolnej istoty, ponieważ odkąd skończyła studia, zaczęła podróżować po świecie, mieszkała w różnych miejscach, a zarabiała tworząc różne rzeczy. No i co Ania tworzy? Sztukę głównie, <laughs> płynącą prosto z serca i z tego, co ona chce, bo tak naprawdę ona żyje poza wszelkimi schematami i ma taką bardzo dobrą energię, generalnie ma bardzo otwarty umysł, dlatego też to jest jej pierwsza okładka, ale po tej okładce stworzyła jeszcze dwie. Ja też w książce opisuję Anię, ponieważ tutaj jest zawarta podróż do Tajlandii, kiedy Ania akurat tam mieszkała, ja mieszkałam w jej domku. I Ania mnie na przykład nauczyła robić biżuterię z muszelek, kamieni, makramy. Ania też na przykład szyje różne rzeczy, tworzy przepiękne grafiki, też tworzy na winylach zegary z różnych grafik i tym się głównie teraz zajmuje. Ale tak naprawdę tworzy przeróżne rzeczy, więc gdybyście chcieli z nią współpracować, wystarczy wpisać w wyszukiwarce Anna K. Lange i na pewno ją znajdziecie. Ania ma bardzo dobrą energię i ja chciałam właśnie taką osobę do tworzenia okładki, ponieważ ja uważam tą książkę jako taka kula mojej energii. Chciałabym, żeby ona w 100% była naładowana taką dobrą energią. A Ania ma podobne wibracje jak ja, jest wolną duszą, <laughs> nie żyjącą w jakichś uwarunkowaniach, dlatego też była idealną osobą, aby stworzyć to małe dzieło sztuki. Dobra, przejdźmy teraz do wyglądu ogólnego okładki, czyli do koloru różowego. Jest to bardzo kobieca opowieść, ponieważ ja przez tą moją drogę rozwoju duchowego też odszukałam siebie jako prawdziwą kobietę i jest tutaj taka moja kobieca energia i też dużo wskazówek jest tutaj dla kobiet, głównie skierowanych dla kobiet, bo tak naprawdę ta książka jest dla każdego, ponieważ ta prawda, którą tutaj przedstawiam, te różne techniki, metody, to są takie uniwersalne metody prawdy, które może wykorzystać tak naprawdę każdy w swojej drodze rozwoju duchowego.
Tak więc dlatego taki różowy kolor. Na temat przodu okładki zaraz. Przejdziemy do tylnej grafiki, czyli oceanu i statku. Ja metaforycznie nazywam moją podróż przez świat w poszukiwaniu siebie jako płynięcie łodzią przez często wzburzony ocean życia. Też generalnie wszystkie rozdziały są nazwane jako coś związanego właśnie z tą podróżą morską. I też piszę o statku, między innymi na przykład o odszukiwaniu swojego sternika, żeby zostać kapitanem na swoim statku, czyszczenie na przykład burt łodzi, schodzenie pod pokład i zaglądanie, co tam jest. To wszystko są przepiękne metafory, które są zawarte w tej książce, które scalają je jako tą podróż przez świat właśnie łodzią na tym oceanie. Na tym oceanie też są pewne grafiki, które przedstawiają właśnie to, co się dzieje w tej książce. Ja piszę tutaj o buddyzmie, czyli mamy koło dharmy. Piszę o moim tatuażu, który sobie zrobiłam w Tajlandii, gdzie to zagrażało mojemu życiu, ale piszę też o różnych podróżach egzotycznych, dlatego też jest palma. Jest przepiękna świątynia i ja piszę o różnych świątyniach, ale akurat w Wietnamie jest takie głębokie, pewne przeżycie. To wszystko w książce. <laughs> I tutaj mamy też Om, czyli mantrę. Ja opisuję różne sposoby pracy ze sobą, rytuały szamańskie, różne uzdrawiające sesje. Piszę też o psychologii, ale też dużo piszę na przykład o pranajamie, o jodze, o masażu, o nawet suplementacji. I też piszę o mantrach, dlatego też tutaj jest Om. I oprócz tego latają tutaj dwa ptaki, <laughs> ale nie powiem, co to za ptaki. Dopiero opowiem na sam koniec, jak będę mówiła o skrzydłach. Okej. Jestem ja jako główny człowiek, bo to jest moja podróż i moje doświadczenie. Ja jestem ubrana w pomarańczowe ubranie, ponieważ i ono nie jest tutaj przypadkowe, ponieważ mnisi właśnie ubierają swoje szaty w podobnym kolorze, takim pomarańczowym, czasami to jest taki bardziej brązowy, w zależności gdzie mnich mieszka. No i oczywiście też są w buddyzmie tybetańskim zupełnie inne kolory, ale ja mówię tutaj o mnichach, od których ja się uczyłam i oni dla mnie są najszczęśliwszymi ludźmi na świecie, jakich ja poznałam i zdobyłam ogromną naukę, którą później wykorzystałam w swoim życiu i według tych zasad do dzisiaj żyję i myślę, że one zostaną przy mnie na zawsze. Dlatego też ten kolor pomarańczowy. Kolor pomarańczowy też jest na skrzydłach, co również jest istotne.
Tutaj jest tatuaż na mojej ręce i to nie jest prawdziwy tatuaż, to jest iluzja, ponieważ wielu ludzi, mnóstwo ludzi, myślę, że większość żyje w pewnego rodzaju iluzji. Ja w tej książce przedstawiam całkowicie prawdę, moją prawdę o sobie i chcę, aby czytelnik też dzięki tej książce odnalazł swoją prawdę, swoją rzeczywistość i żeby porzucił iluzję. Oprócz tego ten księżyc jest taką metaforą, bo opisuje też różne rytuały, opisuje to, jak ja odnalazłam swoją kobiecość i jak zaczęłam żyć według pór roku, według pewnych rutyn i jakich ja narzędzi używam do tego, żeby stać się bardziej połączona ze sobą, aby korzystać z intuicji, ze swojej kreatywności. Dlatego też tutaj taki przepiękny symbol tego księżyca. No i jest kwiat lotosu, mój ulubiony symbol, o którym przeczytam dwa fragmenty z książki. Pierwszy fragment to początek mojej drogi. Tak więc dopiero, dopiero zaczynałam. To tak jak z kwiatem lotosu. Najpierw przebija się przez szlam na powierzchnię bagna, lecz pachnie zachwycająco dopiero wtedy, gdy zakwitnie i się otworzy. Powoli otwierałam swoje serce na wszystkie cuda, które może nie mają potwierdzenia naukowego, ale których działania doświadczam. Dzięki nim przeobrażam się, promienieję, rozkwitam. Niemniej istnieje owo bagno, z którego kwiat wyrasta i w którym dalej tkwi, czyli ogół przekonań, wierzeń, zakazów, nakazów, uwarunkowań genetycznych, karmicznych, rodowych. Ze wszystkim tym na pewnym etapie drogi rozwoju duchowego trzeba się zmierzyć. Jednak wtedy jeszcze nie nadeszła dla mnie pora odkrywania tego, co jest moim bagnem. Czyli mamy początek mojej drogi i dopiero myślę o tym, żeby zaglądać, co tam jest tym <laughs> moim bagnem i żeby zejść pod pokład tego mojego statku, którym płynę przez ocean życia. I tutaj jedna z krótkich opowieści, jeśli chodzi o moją podróż po Indiach, gdzie opisuję w czasie tej podróży różne religie. Nie wiedziałam nawet, że istnieje religia, która została stworzona na bazie wszystkich religii świata i jest na nie otwarta. Główne założenia bahaizmu to jedność religii, Boga, ludzi różnych ras i narodów. Jako manifest tej wiary w sercu Indii zakwitła budowla o kształcie lotosu, oznaczająca światło jedności, które może oświetlić całą ziemię. Kwiat lotosu stanowi mój ulubiony symbol. Często przedstawia się Buddę na owym kwiecie, Jako symbol czystości duchowości. Spośród wszystkich niezwykłych form przyrody urzeka on tak bardzo, ponieważ jest metaforą ludzkiego życia lub raczej życia w kierunku oświecenia. Wyrasta z bagna, błota, szlamu jezior i stawów, przewija się przez nie, by po zakwitnięciu na powierzchni wody pokazać swoje nieskazitelne piękno. W dodatku zapach kwiatu hipnotyzuje i podobno może zmieniać chemię naszego mózgu. Pomyślałam, że ta roślina jest metaforą także mojej przemiany duchowej. Potrafiłam przekształcić ból, cierpienie, porażki, walkę w pozytywną energię, optymizm, spokój, naukę, zdolność do samokontroli, odporność i wytrwałość w dążeniu do celu. I to wszystko na temat lotosu, chociaż jest więcej tak naprawdę zawartych w książce informacji na temat lotosu. Teraz przejdźmy do skrzydeł. Jakby tutaj <laughs> najważniejszego <laughs> punktu jakby mojej okładki i takiego przesłania, z którym przechodzę. I tutaj przeczytam dwa krótkie fragmenty. Tutaj opowiem właśnie o tych kłodach pod nogami, przez które wiele razy upadałam na twarz, gdy wchodziłam w dorosłość. Lecz owe kłody, kiedy dziś na nie patrzę, były potrzebne, aby zbudować silnego człowieka. Lubię mówić, że każda porażka, każda zła decyzja przypomina pojedyncze piórko. Z tych gromadzących się piórek stopniowo powstawały ogromne skrzydła, na których po czasie nauczyłam się latać. I teraz ostatni fragment o skrzydłach. O skrzydłach, nawet nie o skrzydłach, ale o pewnym rytuale szamańskim, w którym brałam udział. Jest ich kilka. Dzięki Albertowi Willoldowi przeszłam rytuał przebudzenia współczesnego szamana. Czuję powołanie i byłam gotowa na nie odpowiedzieć. Stałam się nową szamanką, uzdrowicielką, opiekunką ziemi, świętą istotą niosącą miłość, spokój, równowagę, czystość. Stałam się przebudzonym Buddą. Przestałam być obserwatorką, stałam się uczestniczką. W czasie rytuału obudziłam i przejęłam swoje zwierzę mocy, które pomoże mi wrócić do właściwego ja i doda mi sił w działaniu. Podczas medytacji nie zobaczyłam całego zwierzęcia, tylko wielkie, białe, silne skrzydła, więc zastanawiałam się, które ptaki są obdarzone takimi pięknymi, jakby anielskimi skrzydłami. Później poszłam na spacer z mężem i na koniec wstąpiliśmy do kościółka w lesie, gdzie często bywamy. Usiadłam na krześle, popatrzyłam w górę i na sklepieniu ujrzałam swoją moc, mojego ptaka.
Na malowidle przedstawiono kobietę, która trzyma w dłoni białe pióro i pisze na arkuszu papieru, a za arkuszem widnieje majestatyczny biały orzeł o wielkich skrzydłach. To było zdumiewające. Moje zwierzę mocy samo się ujawniło. W dodatku zobaczyłam na tym obrazie siebie piszącą i wskazującą drogę innym. Tak więc tak, tutaj piszę o mojej drodze i właśnie wskazuję czytelnikowi jego drogę. Choć tak naprawdę każda droga jest inna, ale zawsze można skubnąć kawałeczek z mojego doświadczenia dla siebie. Zapraszam do lektury, bo jest bardzo interesująca, często wzruszająca, ale na pewno daje dużą naukę. Zapraszam.